Bardzo bym prosił, żeby panowie najpierw w takim krótkim, myślę nie dłużej niż 2-3 minutowym wystąpieniu każdy po kolei z panów zajął stanowisko wobec takiej jakby pierwszej części. Jaka jest diagnoza sytuacji w Polsce według jego organizacji, według jego, zwracając uwagę na trzy elementy. Pierwszy to suwerenność, drugi to wolności osobiste i trzeci to wolność gospodarcza. Bardzo proszę pana Michał Marusik, sygnatariusz Kongresu Nowej Prawicy, europoseł. Ja bym prosił w ramach tych tematów, które poruszamy, żeby również pan Michał, pan Tomasz później ustosunkowali się do tego, bo tutaj tak za słabo jakby do tej pory wybrzmiało, a chciałbym, żeby to było słyszalne wyraźnie z tych środowisk w ramach tych właśnie wolności osobistych o sytuacji takich praw w Polsce, jak prawa do życia od poczęcia do naturalnej śmierci, prawo do stosowania kary głównej, prawo do posiadania broni. Bardzo proszę, panie Michale.
No to w detale może wejdziemy później, a na razie generalia. Jeżeli tak krótki czas, to można tylko zasygnalizować najważniejsze kwestie, takie najbardziej generalne. Jeżeli to spotkanie odbywa się pod takim ogólnym hasłem piknik patriotyczny, to spróbujmy się na tej kanwie odnieść do tematu. Na kanwie pojęcia patriotyzmu. Patriotyzm nie jest programem politycznym. To jest postawa polityczna, jest to postawa pro patria, więc jest to postawa jako inspiracja, postawa polityczna służby własnemu państwu. I my chcemy służyć własnemu państwu, uważamy to za rzecz dobrą, musimy bardzo uważać, żeby tutaj dobro ze złem nam się nie pomieszało, żeby nie było tak, jak łagiernicy gdzieś na Syberii mówią, to jest nasz obóz i my w poczuciu patriotyzmu będziemy tego naszego obozu bronić, choćbyśmy tu wszyscy z głodu wymarli. Otóż moim zdaniem postawa Pro Patria jest postawą służby takiemu państwu, jakim Polska być powinna, a nie takiemu państwu, jakim ta Polska teraz jest. Bo jest to państwo antynarodowe, antyobywatelskie, jest to państwo, które zawłaszcza nasze wolności, jest to państwo okupacyjne i nie chcę temu państwu służyć. Ja chcę służyć Polsce normalnej, tej Polsce, którą mam w umyśle i mam w sercu i tej Polsce, o której obiektywnie wiem, że będzie chroniła nasze prawa. A to oznacza, że chciałbym służyć takiemu państwu, które zapewni nam wolność przede wszystkim materialną, a więc pełną swobodę dla każdego obywatela dysponowania swoim zarobkiem i swoim dorobkiem. Żeby każdy z nas mógł zarabiać, żeby nie było to nasze polskie. Tylko moje jest moje, twoje jest twoje, a państwo nam ma zapewnić, że nikt nam po kieszeniach nie będzie grzebał i nie będzie nas okradał.
A państwo w tej chwili występuje w roli jednego uniwersalnego złodzieja i mówi, ja panu nie zabieram, pan mnie też nie zabiera, bo i panu, i mnie wszystko zabiera państwo. Otóż jestem przeciwny takiemu państwu i mój patriotyzm wyraża się właśnie w projekcie politycznym ugruntowanym bardzo i moralnie, i intelektualnie, jako instytucję władzy publicznej chroniącej dobra obywateli, w tym głównie dobra materialne. Jeżeli mówimy o suwerenności, to oczywiście kiedyś ośrodek władzy był gdzieś tam Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. No ale jest to gorzej niż to, co powiedział pan poseł Jacek Wilk. To nie była tam ulokowana władza w Polsce. Tam była ulokowana władza nad Polską, ale jej korzenie były z zewnątrz. Jeżeli się dziś mówi, że jakiś tam jest ośrodek na Nowogrodzkiej czy gdzieś władzy w Polsce, to ja twierdzę, że jest to nadal władza nad Polską, a nie władza w Polsce. Władza Polska byłaby władzą w interesie nas, Polaków, bez względu na to, jaką kto religię wyznaje i jakiej jest płci, obyczajności i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o wolności osobiste, to oczywiście przestrzeń publiczna powinna być absolutnie powściągliwa. I to jest jedyne ograniczenie wolności osobistej. W przestrzeni prywatnej, jak ktoś lubi horrory, jak ktoś jest masochistą, to niech go leją do ostatniej krwi. Co mnie to obchodzi? Ale nie w przestrzeni publicznej, żeby nie szokować. Żadnej golizny, żadnych wulgaryzmów i niczego, co epatuje, gra na emocjach, nie powinno być w przestrzeni publicznej. I to jest granica wolności osobistej. A w przestrzeni prywatnej ludzie żyją sobie po swojemu. Jest to sprawa dość prosta. Ta sprawa materialna jest znacznie gorsza. Jesteśmy coraz bardziej uciskani, poddawani coraz bardziej totalitarnej kontroli, coraz większemu uciskowi i wyzyskowi i nawet nie wiemy, na czyją rzecz. To państwo polskie, ta mutacja Polski jest wymierzona przeciwko interesom Polaków, żeby nie mogli zbudować swojego dostatku, bezpieczeństwa, kapitału, żebyśmy byli parobkami i żebyśmy nie wiedzieli, na kogo pracujemy. Taki jest stan rzeczy. Zadłużyli nas na 40 pokoleń. I my siedzimy i milczymy. Czy mamy wolność słowa? Tak, tu możemy mówić, co chcemy. I wolne media też mamy. Tylko wszystkie narzędzia masowej komunikacji należą do tak zwanego mainstreamu, który bardzo jednolicie kłamie i oszukuje, demoralizuje, ogłupia ludzi, a potem ci ogłupieni ludzie głosują przeciwko sobie, nawet nie rozumieją, co robią. Na tym wolność polega w Polsce i oni mówią, że to jest wolność. Nie, to jest niewola, to jest zniewolenie przez łajdaków, którzy dysponują siłą. Siłą armii, siłą mediów, siłą finansów, tajnych służb, policji i tak dalej. Żyjemy w kraju okupacyjnym, z którego chciałbym Polskę wyzwolić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mieliśmy bardzo, bardzo ostro Słowa na temat stanu naszego państwa dzisiaj z ust pana Marusika. Wątek Unii się będzie przejawiał w moim następnym pytaniu, bo szanowni panowie posłowie, szanowni panowie dyskutanci, no usłyszeliśmy od większości z was, że jest źle albo i nawet bardzo źle. No dobrze, ale jak jest tak źle, to pytanie do panów jest następujące. Jaka jest recepta na zmianę tej sytuacji w Polsce, na tak zwaną dobrą zmianę, naprawdę dobrą zmianę? Czy to jest może Polexit, czyli opuszczenie Unii, czy to jest może jakieś większe związki z USA, czy może z Chinami, czy też może budowa jakiegoś porozumienia z innymi krajami? Co Polska powinna robić? Jaka jest metoda na to, żeby ten stan, który tak zdiagnozowaliście panowie jako kiepski przynajmniej, żeby ten stan mógł ulec zmianie? Jaka jest metoda? Pan Michał, panie Michale, metoda. Droga, kierunek, droga.
Metoda. W tej części mamy się zastanowić nie tyle nad metodą, co nad warunkami zmiany sytuacji, nie ze złej na gorszą, jak to się ciągle dzieje, tylko ze złej na lepszą. Jakie są warunki? Proszę Państwa, jeżdżę po tej Polsce dziesiątki razy w ciągu roku i widzę Państwa również na tych spotkaniach, więc szlajamy się wzdłuż i wszerz kraju dziesiątki razy i powtarzamy setki i tysiące absurdów, które się mnożą. Powtarzamy setki oczywistych postulatów, które należy zrealizować i nie są realizowane. I ciągle zastanawiamy się, dlaczego to, co złe, głupie, gorsze i szkodliwe jest realizowane, a to, co jest oczywiście logiczne, mądre i słuszne, nigdy realizowane nie jest. Jakie są warunki? No więc pierwsze powiem, że byłoby absolutną iluzją wierzyć w to, że zmieni kraj szwaczka, sprzątaczka, kelner w kawiarni, motorniczy tramwaju czy ktoś taki. Nie zmieni, bo nie ma do tego narzędzi i możliwości. Nie zmieni. Ludzie głosują tak, jak im propaganda kit wciśnie. Jak raz zagłosowali, żeby listę krajową odrzucić, to co? Została odrzucona? Nie została, bo jakaś banda łobuzów ustaliła, że oni i tak wejdą. I weszli. Tylko udoskonalili metody propagandy w taki sposób, że najpierw ogłupią ludzi na tyle, że ludzie zagłosują tak, jak oni chcą, a potem mówią, że realizują wolę narodu. Nie dosyć, że nas okradają i ogłupiają, to jeszcze szydzą z nas po prostu, bo robią z ludzi łatwo. Ja wiem, że łatwo jest ludzi ogłupić. Ja wiem, że łatwo jest ludzi okraść. Tylko z tego wcale nie wynika, że można to robić i że należy to robić.
Nie należy, nie można i nie wolno. I kraj, który, czyli władcy, którzy się posługują tak niegodziwymi metodami, realizują tak niecne cele, mimo że jest to łatwe do zrobienia, są łajdakami antypolskimi. I to państwo, jakie oni prowadzą, jest narzędziem antypolskim. Ono musi stać się narzędziem polskim. Jeżeli ogłupi się ludzi, oni głosują przeciwko sobie, to nie łudźmy się, że jest to wola narodu, bo potem ludzie uciekają z tej Polski, bo nie chcą w tej nędzy żyć. Ludzie chcą żyć dobrze i mają prawo nie rozumieć, jak tą Polskę należy urządzić. Tylko ci, którzy dysponują narzędziami propagandy, nie mają prawa ogłupiać własnego narodu, żeby go okradać, oszukiwać i demoralizować. I oni są winni, bo oni mają narzędzia, bo oni mają siłę, oni mają siłę wojska, policji, oni mają siłę mediów, oni mają siłę finansów i oni mogą realizować to, co się w polityce nazywa wolą polityczną. Proszę Państwa, wola polityczna jest ponad prawem. Co z tego, że sowiecka konstytucja pisała piękne dyrdymały, że każdy kraj może wystąpić z Sowietów. Jak tylko jeden próbował, to dostali po mordzie. Więc całe prawo jest dużo poniżej woli politycznej. Wola polityczna opiera się na sile i tylko na sile, na monopolu siły. Jeżeli my widzimy, że jakieś tam marionetki teatru politycznego jakoś się zachowują, to musimy wiedzieć, że ten cały parlament, rząd i te wszystkie inne instytucje są tylko marionetkami pociąganymi za sznurki. Jak ktoś nie chce na tym sznurku wisić i się zachowywać jak marionetka, to go wywalą na zbity pysk natychmiast i wstawią innego, będzie to robił. I nie te marionetki są za to odpowiedzialne, tylko reżyser tego spektaklu. I oni nie chcą. Nie chcą. Ich wolą polityczną jest niszczenie tego kraju i niszczenie, ogłupianie i zubażanie tego narodu. I to jest problem. Jak z tego wyjść? Otóż, proszę Państwa, jeżeli widzimy, że walczą ze sobą tam partia taka, śmaka i owaka, to widzimy teatrzyk. Tak naprawdę walczą ze sobą to, co publicystyka mówi, buldogi pod dywanem. I walczą tak, że czasami krew się leje i czasami trupy się ścielą. Tam bardzo często giną różni, prawda? Bo tam walczą buldogi, które naprawdę mają kły i pazury gigantyczne i walczą o ogromne interesy. Bo oni traktują Polskę jak szaberplac i oni walczą o to, kto więcej z tego szaberplacu wyszabruje. I tam są wielkie buldogi. Tylko ja odnoszę wrażenie, że wśród tych buldogów nie ma buldoga biało-czerwonego. I tego nam brak. Nam jest potrzebne pierwsze to, żeby największe kły i pazury miał polski buldog i żeby sobie poradził z tymi innymi buldogami i wtedy dopiero będzie mógł realizować wolę polityczną swoją.
Wtedy dopiero Polska będzie Polska i wtedy, jeżeli będzie ten pies, który będzie najsilniejszy w tej walce buldogów, będzie się kierował logiką, etyką i interesem polskiego państwa i polskiego narodu. To jest warunek, bo to jest warunek dysponowania siłą. Ci, którzy dysponują siłą, są w pełni odpowiedzialni za losy państwa i narodu. Nie miejmy żadnych złudzeń. To nie jest tak, że dobrze będzie wtedy, kiedy wszyscy będą władcom, tym marionetkom politycznym bić brawo, bo tacy piękni władcy, tylko nie będą mieli co jeść. Nie do tego mamy zmierzać. To nie będzie dobry system, kiedy 96% czy 98% będzie popierać rządzących, bo im się podoba, tylko będą płynąć na oponach przez Atlantyk, żeby stąd uciec. Dobry system to jest taki, w którym władza nawet nie pyta, czy się ludziom podoba, czy się nie podoba, tylko chcą tutaj ludzie żyć pod panowaniem tej władzy i czują, że ta władza nie okrada ich, nie demoralizuje im, nie szkodzi, tylko ich broni i chroni. I wtedy nie tylko Polacy do Polski wrócą, ale i inni przyjadą pod opiekę normalnej, dobrej władzy. Warunkiem jest, aby wola polityczna znalazła się w kłach i pazurach dobrego polskiego psa. Dziękuję bardzo.
Dzięki, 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 dzięki panie Michale. Ostatnia. Mamy jak gdyby ostatnią rundę. Postaramy się, później będą pytania od Państwa. Myślę, że godzinę czasu. Dlatego teraz bardzo chciałem zapytać Panów, jaką szansę widzą na to, żeby te zmiany móc wprowadzać. To znaczy właśnie między innymi to jest nawiązanie do tego, co zadał Pan, tak? Jaką szansę widzicie Panowie, określić ją, jak ona jest duża, czy ona w ogóle istnieje, czy nie istnieje. Tak jak właśnie Pan Michał mówi, tak, żeby przejąć tą kontrolę, żeby móc wyrażać wolę narodu dla tych środowisk pozaparlamentarnych, które są tutaj obecne, reprezentowane na naszym pikniku, tak? Bo nie mówmy, nie unikajmy sobie powiedzenia szczerze, co sami o tym myślimy, tak? Co sami sobie myślimy o tym, jaka jest możliwość wcielenia w życie tego. Ja bym bardzo prosił teraz po niedługo, 3 minutki, dobrze? Góra 3 minutki, o określenie, jakie są szanse dla tych środowisk pozaparlamentarnych na możliwość w ogóle realizowania tych zmian. O tym myśli pan Michał Marusik.
Dla mnie zawsze przed pytaniem, jak walczyć, jest pytanie, o co należy walczyć. Bo jeżeli bardzo łatwo umiemy wygrać, ale sprawę, która nie jest, na to nie zasługuje, to lepiej iść do domu i przegrać. Historia jest pełna zwycięskich bitew, które lepiej, żeby były przegrane, bo spowodowały koszmar. Więc przede wszystkim musimy dobrze sformułować cel. Jeżeli sformułujemy sobie cel w taki sposób, że naszym celem jest zdobycie iluś miejsc w parlamencie, to możemy popełnić dokładnie ten sam błąd, który już wiele ugrupowań popełniło. Przecież ze środowiska PiS-u już kilka środowisk odeszło, Bo nie chcieli zgodzić się na jakieś tam uwarunkowania. Po czym pokornie przyszli, bo stanowiska stracili. Żeby utrzymać stanowiska, to muszą się zgodzić na podporządkowanie mainstreamowi. I wtedy wszystko jedno, czy mają na sobie szyld Platformy Obywatelskiej, PiSu, czy jakiejkolwiek innej szyld, to oni stanowią element tego mainstreamu i oni się na to godzą za cenę stołków. Obyśmy nie stali się graczami, którzy też grają o stołki i przyjmują uwarunkowania. Bo my nie chcemy się w tym systemie urządzić, a w każdym razie ja nie chcę. Jak ja mówiłem w 70. latach precz z komuną, to pukali się w głowę. Mówi, głupi, ta komuna to co najmniej 300 lat jeszcze będzie istniała, a ty chcesz z komuną walczyć. Tak, dlatego, że mnie nie chodzi o lata i o funkcję, tylko dlatego, że jest zła, głupia i szkodliwa i dlatego celem jest walka z komuną i do dziś mówię, precz z komuną. I jeżeli mamy walczyć razem, możemy stanowić 20 różnych chorągwi. Ale łączyć nas musi cel. I nie może to być cel egoistyczny, walka o stołki, tylko o pewną misję do wykonania i ta misja musi być jednakowa dla nas. I nie jest to misja na poziomie inspiracji politycznych. Bo tutaj są, powiedzmy, nacjonaliści, są środowiska patriotyczne, są środowiska katolickie, są liberalne, są a nawet anarchistyczne, bardzo wiele. I musimy znaleźć wspólny mianownik. Tym wspólnym mianownikiem nie jest liczba miejsc w parlamencie. To jest tylko metoda na pierwszy krok na drodze do zmiany ustrojowej w Polsce. A łączyć nas musi cel. I tym celem jest normalnie rozumiana wolna Polska, czyli wolni i bogaci obywatele w wolnym i bezpiecznym kraju. I rozdzielenie domeny państwowej od domeny prywatnej. I biznes jest domeną prywatną, ubezpieczenia są domeną prywatną, nauka i oświata jest domeną prywatną, a nie państwową i wąt wszelkiej władzy publicznej od naszych prywatnych spraw. Tak należy formułować cel. Jeżeli ten cel będzie nas jednoczył, to możemy być w 50 różnych organizacjach. I gramy o stołki i wszystko jedno, kto ten stołek wygra, to kłów i pazurów nie może stracić, dopóki na fotelu parlamentarnym siedzi, a najwyżej przegra. Ale celu nie powinien zmienić i zrezygnować z tego celu. Wolna Polska to jest Polska wolnych obywateli, a nie wolny kraj niewolników. Nie walczmy o naprawę i utrzymanie naszego polskiego obozu koncentracyjnego. Walczmy o to, żeby Polska przestała być obozem koncentracyjnym, żebyśmy z tego nie uciekali, żeby to był nasz dom, w którym byśmy budowali swój kapital, swoją przyszłość, żebyśmy kształcili tu dzieci, żeby każdy o swoje zdrowie dbał sam i każdy sam o sobie decydował, o swoim dorobku i swoim zarobku. Do takiej Polski zmierzam i serdecznie zapraszam do współpracy wszystkich bez względu na inspirację.
Dzięki, panie Michale, dzięki. Rozumiem, że tak jak wspomniał, jeszcze, przepraszam. Rozumiem, że tak jak wspomniał pan Stanisław Michalkiewicz, pan Michał Marusik również twierdzi, że klikę należy budować wokół programu. Zatem przed nami określenie wspólnych celów i wtedy.
Słusznego. Wokół słusznego, a inne kliki to mamra.
A co na ten temat sądzi?